Jest rybka. Jest.
Jest ryba. Jest ryba. Tylko mała.
O, ale ładna rybka czy okoń?
Zobacz chuja, tak ganiał, tak gonił w tym miejscu.
No. Chyba okoń. Okoń, ładny okoń.
Szczupak. Nie, okoń, patrz.
Piękny. Nagrywa się pięknie.
Dawaj się wytnę.
No właśnie widzę, że jest ledwo zapięty. Ojej, spokój.
Piękny okoń.
No taki już mi się podoba.
Jest bardziej zdziwiony został.
Te szturchnięcia to były takie, że wiesz, bo dotknął, bo może go, w...
No więc mówię, mi też, mi też za wobler mówię.
może się aby wkurwił, a w ogóle nie żerował. No. Jest. Aby przeknąłem i już siedzi. To musi być okoń. Idzie do mnie? Co mój... Jest okoń, bo trzęsie się. Ale bardzo mały. Chyba mały.
No ja.
O, wymiarowy. No ale no nie jest z tych dużych, nie? No, dwadzieścia może mieć, nie?
No.
Wow. Dobra, no spadniesz i będzie tyle z ciebie. Spokojnie, kolego.
Zdjęcie chcesz?
Nie, to... Od trzydzieści plus robię zdjęcia.
O skrzy... O, o tego.
Ale włączyłem kamerkę i akurat <laughs> poszedł po większego.
Nie ta.
Za, za, no, zawołaj tu ojca.
Ochrzciłeś Chinola.
<laughs> Zobaczymy z tego pomostu. Jest rybka. Przez... Ale bije. Co to mamy? Szpajki. W końcu jakiś ładniejszy szczupak w tym sezonie tutaj, bo no, jeśli można go nazwać ładniejszym. No, jakiś wymiar może mieć. Chodź tu, kolego. Przed deszczem. Fotkę, aby ci strzelę, nie uciekaj.
Pięknie. Trzy. Kurde, mogę włączyć kamerę, bo fajnie w się wciął. Ale nie wiem, czy jak to jest okoń, to jest ładny. Garbus. Weź. Bo nie chcę go stre- Nie. Nie jest taki duży. On jest przypadkowo. On tak się... Pa bokiem. Nie wierzę. Mały. Bo on uderzył, nie trafił, ja zaciąłem.
Ale ładny grubas, nie?
No ładny już. Uderzył.
Smyknął.
No i ja podciąłem i go trafiłem. Ale nie trafił, ale było branie. No, ale ci się wpieprzyło. O. No takie dwadzieścia plus. Takie dwadzieścia plus. Daj podbierak. Jak to jest okoń, to jest naprawdę duży. Kurde, idzie tutaj w kapelony. Ale jest ryba duża, już się zawinął. Kurde. Nie. Nie rób mi tego. Popuszczę mu. Dupa. Ale ryba duża. No czekaj, on tam się zaplątał. Może wyjdzie. Okoń! Ale jest duży. Wyszedł. Daj podbierak szybko. Ło, panie. Traf niego. Do góry. Pięknie. Ło, widzisz tego okonia? Potężny, nie? Zaraz go zmierzymy. Trzymaj. Pięknie. Mamy pięknego garbusa. trzydzieści sześć równe. Pięknie uderzył. Kolejny majowy garbus. Wypuszczamy z buja.